Kiedy myślimy o globalnych gigantach e-commerce, przed oczami od razu pojawiają się znajome logotypy. Amazon, Alibaba, może Shopee, ewentualnie eBay. Tymczasem gdzieś daleko za oceanem, na kontynencie kojarzonym raczej z piłką nożną, telenowelami i gorącym temperamentem niż z cyfrowymi innowacjami, rośnie sobie spółka, która z roku na rok coraz bardziej przypomina połączenie wszystkich tych gigantów w jednym organizmie. Mowa o Mercado Libre, firmie, która nie tylko przetrwała burzę gospodarczą Ameryki Południowej, ale zbudowała wokół siebie cały ekosystem finansowy i technologiczny. I choć wielu europejskich inwestorów wciąż spogląda na nią z nieufnością, bo Ameryka Łacińska brzmi egzotycznie, a ryzyko polityczne czy inflacyjne budzi obawy, to rzeczywistość jest taka, że ten region jest dziś jednym z najszybciej digitalizujących się miejsc na świecie. I Mercado Libre jest tego niekwestionowanym liderem. W tym materiale przyjrzymy się blisko temu latynoamerykańskiemu kolosowi, sprawdzimy, jak udało mu się zbudować tak potężną pozycję na rynku, jakie stoją przed nim wyzwania i czy jego obecna wycena na Nasdaq to przejaw przesadnego optymizmu inwestorów, czy raczej logiczna konsekwencja fenomenalnych wyników i perspektyw rozwoju. Innymi słowy, czy Mercado Libre to jeszcze e-commerce, czy już finansowe imperium nowej generacji? Ale zanim przejdziemy dalej, to przypominam, że nie jestem doradcą finansowym, a wszelkie decyzje musicie podejmować na własne ryzyko i odpowiedzialność. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie suba i łapkę w górę, oczywiście jeśli film wam się spodoba. Na kanale też jest możliwość wspierania mnie, o benefitach możecie sobie poczytać na stronie głównej. W opisie jednak znajdziecie linki do Discorda, jak i do bloga, który jest specjalnie dla was tworzony. W opisie znajdziecie też oczywiście link do partnera kanału, którym jest X T B, polski broker oferujący zakup akcji E T F-ów bez prowizji do stu tysięcy euro miesięcznego obrotu. Jest to aktualnie jedna z najlepszych ofert na rynku, a do tego jeśli podczas rejestracji skorzystacie z mojego kodu bez iluzji, to dostaniecie darmowy kurs inwestowania od X T B dla początkujących. Teraz już nie przedłużam i przechodzimy do odcinka. Historia Mercado Libre zaczyna się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy młody przedsiębiorca Marcos Galperin, wtedy jeszcze student Stanforda, postanowił przenieść koncepcję internetowego marketplace'u do Ameryki Południowej. Brzmi to dziś banalnie, bo wówczas cały świat próbował kopiować model eBaya, ale klucz tkwił w szczegółach. Ameryka Łacińska to region, gdzie zawsze brakowało zaufania do instytucji infrastruktury płatniczej i systemów dostaw. I właśnie w tych niedoskonałościach Mercado Libre dostrzegło swoją szansę. Zamiast być kolejnym eBayem, spółka krok po kroku stała się czymś znacznie większym. Najpierw połączyła kupujących i sprzedających w jednym cyfrowym ekosystemie, później stworzyła własny system płatności Mercado Pago, który z czasem z prostego pośrednika w transakcjach rozwinął się w pełnoprawny fintech z milionami użytkowników i szeroką gamą usług. Od płatności mobilnych po udzielanie mikrokredytów. Następnie doszła warstwa logistyczna, Mercado Envios, czyli infrastruktura dostaw i magazynowania.
która pozwoliła spółce kontrolować czas, koszty i jakość dostaw w regionie, gdzie państwowa poczta często działała z dokładnością godną południowej siesty. Z biegiem lat biznes Mercado Libre rozrósł się do trzech głównych filarów: marketplace, fintech i logistyka. Każdy z nich działa w symbiozie z pozostałymi, tworząc efekt kuli śnieżnej. Im więcej użytkowników handluje na platformie, tym więcej osób korzysta z płatności Mercado Pago, im więcej płatności, tym więcej danych o kredytowej wiarygodności klientów, co pozwala rozwijać segment pożyczkowy, a im więcej przesyłek, tym bardziej opłacalna staje się logistyka. Dzisiaj Mercado Libre to nie tylko cyfrowy rynek, to infrastruktura gospodarki cyfrowej w regionie, który przez dekady był wykluczony z globalnego postępu technologicznego. I to właśnie dlatego inwestorzy patrzą na nią z takim zainteresowaniem, bo to jedna z niewielu spółek, która w sposób autentyczny i organiczny potrafiła połączyć skalę Amazona, elastyczność Alibaby i fintechowe ambicje PayPala. W tym sensie Mercado Libre nie jest tylko firmą, to symbol transformacji gospodarczej Ameryki Łacińskiej. Jej rozwój nie polega na kopiowaniu Zachodu, lecz na tworzeniu rozwiązań dopasowanych do lokalnych realiów, niestabilnych walut, ograniczonego dostępu do kont bankowych i ogromnej liczbie drobnych przedsiębiorców, którzy dopiero uczą się, czym jest cyfrowy handel. Właśnie dlatego, kiedy mówimy o Mercado Libre, nie powinniśmy jej oceniać przez pryzmat firm z U S A czy Chin, lecz raczej przez pryzmat jej roli systemowej. To spółka, która buduje fundamenty pod całą nową gospodarkę cyfrową regionu, a to czyni ją jedną z najciekawszych długoterminowych przypadków inwestycyjnych w całym globalnym świecie e-commerce. Skoro już co nieco przybliżyłem Wam historię spółki, to porozmawiajmy o finansach. Gdy firma taka jak Mercado Libre publikuje wyniki za chociażby pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku i widzimy przychody rzędu pięć i dziewięć dziesiątych miliona dolarów, co oznacza wzrost o aż w przybliżeniu trzydzieści siedem procent rok do roku, to już to samo robi wrażenie. Ale jeśli dołożymy jeszcze do tego zysk netto na poziomie czterystu dziewięćdziesięciu czterech milionów dolarów, co stanowi wzrost o około czterdzieści cztery procent względem analogicznego okresu, no to robi się jeszcze ciekawiej. Co więcej, liczba aktywnych użytkowników fintechu, czyli segmentu Mercado Pago, przekroczyła sześćdziesiąt cztery miliony w tym samym kwartale, co oznacza wzrost o trzydzieści jeden procent rok do roku. A jeśli spojrzymy głębiej, segment commerce, czyli marketplace, osiągnął G M V, czyli to jest Gross Merchandise Value, na poziomie ponad trzynastu miliardów dolarów, a to jest siedemnaście procent wzrostu rok do roku w dolarach. Z jednej strony więc widzimy, że firma nadal rozwija się bardzo szybko, poszerzając swoją działalność, zwiększając liczbę klientów, użytkowników fintechowych usług, zwiększając wolumen transakcji. Ale z drugiej strony wynik ten pokazuje również, że strategia ekosystemu, czyli tak jak mówiłem, marketplace, fintech i logistyka, zaczyna procentować w realiach, gdzie rynek latynoamerykański wciąż ma ogromne pole do wzrostu. Co ważne, rentowność także idzie w dobrym kierunku. Marża operacyjna rośnie, tak zwany income from operations, o czterdzieści pięć procent rok do roku, co wskazuje, że nie tylko więcej sprzedają, ale robią to efektywnie. W praktyce oznacza to, że zarządzanie kosztami, ekspansją i skalowaniem działań zaczyna działać, a to dla inwestora oznacza większą pewność, że wzrost nie jest jednorazową eksplozją, ale ma fundamenty.
Teraz przechodzimy do, myślę, najciekawszej strony analiz, które dla Was przygotowuję, bo jest to prawdziwe mięso inwestowania, mianowicie analiza wskaźników w Scrabie. Bez zbędnego przedłużenia zerknijmy sobie na kwestię prognoz przychodów. Analitycy przewidują średnioroczny wzrost przychodów na najbliższe dwa lata na poziomie dwudziestu dziewięciu procent i to cały czas jest rewidowane w górę, co jest genialnym wynikiem, wręcz fenomenalnym. Teraz zobaczmy sobie E P S. Tutaj co prawda ostatnie rewizje były w dół, jednak poziom trzydzieści jeden procent to dalej fenomenalna sprawa i mało która tak duża spółka jest w stanie się takimi prognozami pochwalić. Sprawa prognoz wygląda świetnie, zobaczmy sobie jednak, jak spółka radzi sobie z efektywnością. Marża operacyjna, jak widzicie, wynosi dwanaście i pół procent i ma tendencję wzrostową, co jest przyzwoitym wynikiem w tej branży. Spółka skupia się na intensywnych inwestycjach, to też ma wpływ na wysokość marży, jednak nie wątpię, że w przyszłości, szczególnie dzięki elementowi fintechowemu, spółka wprowadzi jeszcze bardziej marżowe segmenty, a zwrot zainwestowanego kapitału, czyli już kolejny wskaźnik, to czternaście i pół procent, co jest spoko wynikiem w tej branży, do tego tendencja wzrostowa, co dobrze rokuje na przyszłość. Powiedzmy jednak trochę o zadłużeniu, bo o ile wskaźnik Ohlsona, który szacuje szanse na bankructwo spółki, jest nisko, bo tylko lekko ponad dwa procent, to samo zadłużenie spółki jest spore, bo stanowi ponad trzydzieści pięć procent w stosunku do aktywów, co jest sporą ilością, jednak spółka stopniowo zmniejsza zadłużenie, dlatego nie boję się o kwestię zadłużenia. Moim zdaniem na razie wszystko wygląda bardzo dobrze, oprócz kwestii zadłużenia, która jednak jest pod kontrolą, więc czas na wycenę, bo to powie nam, czy spółka jest aktualnie atrakcyjna. Na początku price to sales. Jak widzicie, wskaźnik znajduje się poniżej mediany i to całkiem sporo, co może nam sugerować, że spółka jest niedowartościowana. A przy takich prognozach wzrostu może to być okazja. Zobaczmy teraz inne wskaźniki, wyceny i teraz E V to EBITDA. I mamy znowu tą samą sytuację, spółka poniżej mediany, co ponownie nam sugeruje, że możemy mieć do czynienia z okazją inwestycyjną. Ostatni wskaźnik wyceny to price to earnings. I co ciekawe, po raz kolejny wskaźnik poniżej mediany, co potwierdza wcześniejsze stwierdzenia odnośnie wyceny. Ostatnie spadki ceny akcji prawdopodobnie były w dużym stopniu spowodowane agresywnym wejściem Amazona na rynek brazylijski, a to główne źródło przychodów Mercado Libre. Jednak natychmiast Mercado Libre wystosowało ripostę, obniżając wymagania do darmowych przesyłek, ale rynek, jak to rynek, często ma tendencję do przereagowania, a ja osobiście uważam, że właśnie to ma miejsce na rynku odnośnie tej spółki. Podsumowując analizę wskaźników, to można stwierdzić, że mamy bardzo perspektywiczną spółkę z ogromnym potencjałem do dalszego wzrostu. Jest to firma dobrze zarządzana i do tego aktualna wycena wydaje się bardzo atrakcyjna, szczególnie pod długoterminowe inwestowanie. Jedyny mankament, jaki widzę, to właściwie tylko kwestia zadłużenia, jednak jest ono malejące, co świadczy o dobrym zarządzaniu długiem i tak naprawdę pierwszy raz w tej serii mamy spółkę, która realnie wydaje się okazją, nawet pod względem wyceny. Ale oczywiście to nie jest porada, a decyzję ostatecznie musicie podjąć sami. Porozmawiajmy jeszcze o mocnych stronach spółki i co nieco Wam opowiem, bo nie samymi wskaźnikami człowiek żyje. Mercado Libre ma kilka filarów, które sprawiają, że jej case inwestycyjny wygląda bardzo solidnie. I to nie tylko w teorii, ale w danych, liczbach i trendach.
Spółka działa w osiemnastu krajach Ameryki Łacińskiej, w tym w największych gospodarkach kontynentu – Brazylii, Meksyku, Argentynie. Obszary te nadal są na etapie digitalizacji, a penetracja e-commerce jest relatywnie niższa niż w krajach rozwiniętych, co zostawia znaczną przestrzeń do wzrostu. Kolejna rzecz. W Argentynie w pierwszym kwartale roku dwa tysiące dwudziestego piątego segment fintechu e-commerce urósł odpowiednio o ponad sto trzydzieści siedem procent, jeśli chodzi o commerce, i sto osiemnaście procent, jeśli chodzi o fintech rok do roku, co pokazuje, że Mercado Libre jest tam, gdzie rynek zaczyna się odbijać. Mercado Libre jest często liderem tego odbicia. To nie jest tylko platforma sprzedażowa, to cały ekosystem. Gdy użytkownik wchodzi na marketplace, widzi ofertę, korzysta z płatności Mercado Pago, może skorzystać z kredytu Mercado Credito, a dostawa realizowana jest przez własną lub kontrolowaną logistykę Mercado Envios. Ten cykl tworzy efekt synergii, więcej transakcji, więcej danych płatniczych, lepsze finansowanie, lepsza usługa logistyczna, wyższe zaufanie i lojalność. I to wszystko w regionie, gdzie właśnie te elementy digitalizacji dopiero się rozpędzają. Trzecia rzecz to skalowalność i poprawa efektywności operacyjnej. Jeśli firma potrafi jednocześnie zwiększać przychody o trzydzieści do czterdziestu procent w skali roku, a marże operacyjne też poprawiać, to znak, że strategia nie pęka pod własnym ciężarem. W przypadku Mercado Libre widzimy, że koszty związane z logistyką, płatnościami, obsługą klientów i technologią są coraz lepiej amortyzowane, co z czasem może doprowadzić do lepszych wyników marżowych, a to dla inwestora oznacza, że firma nie tylko rosła, ale zaczyna zarabiać ze wzrostem. W Ameryce Łacińskiej jednak wiele rynków pozostaje na etapie wczesnej digitalizacji. Wiele osób nadal nie ma konta bankowego, a tradycyjne sklepy stacjonarne wciąż dominują. Mercado Libre wchodzi w tę lukę jako jeden z pionierów, co daje jej przewagę czasową i efekt network effect. Im więcej użytkowników, tym trudniej konkurencji ich przejąć. Ten aspekt sprawia, że potencjał wzrostu strukturalnego jest bardzo wysoki. Piąta rzecz to silna marka i rozpoznawalność. Choć może brzmi to mniej technicznie niż liczby, to w biznesie cyfrowym marka ma ogromne znaczenie. Mercado Libre stało się synonimem e-commerce w południowej Ameryce. Kupujący, sprzedawcy, banki, fintechy, wszyscy wiedzą, czym jest. Taka pozycja rynkowa daje efekt pierwszeństwa, który jest trudny do skalowania przez nowicjuszy. Nie ma spółek idealnych i choć Mercado Libre na papierze wygląda jak połączenie Amazona, PayPala i Alibaby w jednym, to jednak ryzyk też nie brakuje. Pierwsze i najważniejsze to niestabilność makroekonomiczna Ameryki Łacińskiej. Gdy inwestujemy w region, w którym inflacja potrafi sięgać kilkudziesięciu procent rocznie, a waluty potrafią stracić połowę wartości w ciągu kilku kwartałów, to nawet najlepiej zarządzana firma ma ograniczone pole manewru. Przykład: Argentyna, czyli rynek jeden z kluczowych dla Meli, w ciągu ostatnich lat mierzy się z hiperinflacją, drastycznymi podwyżkami stóp procentowych i kontrolą kapitału. Mercado Libre zdołało w tym otoczeniu rosnąć, ale trzeba pamiętać, że duża część zysków księgowana jest w lokalnych walutach, a więc inwestor z U S A czy Europy zawsze musi mieć z tyłu głowy ryzyko kursowe.
Zyski mogą być nominalnie wysokie, ale po przeliczeniu na dolary ich realna wartość bywa dużo niższa. Drugie ryzyko to konkurencja i to nie byle jaka. Amazon intensyfikuje swoją obecność w Brazylii, Shopee szturmem zdobywa rynki regionu, a lokalne fintechy jak Nubank czy PicPay walczą o portfele użytkowników, które do tej pory kontrolował Mercado Pago. Ekosystem Meli jest silny, ale jeśli któryś z segmentów, na przykład płatności, zaczną tracić udział w rynku, może to odbić się w całej konstrukcji biznesu. Trzecie, ryzyko regulacyjne. Gdy firma działa na styku e-commerce, finansów i logistyki, zawsze istnieje ryzyko, że rząd wprowadzi nowe przepisy dotyczące kredytów konsumenckich, płatności cyfrowych czy opodatkowania transakcji online. W krajach takich jak Brazylia czy Argentyna zmiana regulacji potrafi wejść w życie z dnia na dzień i wymusić kosztowne dostosowywania systemów. Nie można też zapominać o ryzyku technologicznym i operacyjnym. Mercado Libre obsługuje setki milionów transakcji rocznie, a każda z nich to potencjalny wektor ataku lub błędu. Cyberbezpieczeństwo, ochrona danych, systemy płatności w czasie rzeczywistym to ogromne wyzwanie technologiczne, które wymaga ciągłych inwestycji. I choć spółka radzi sobie świetnie, to tempo rozwoju oznacza, że każdy błąd kosztuje coraz więcej. Więc jakie wnioski może wyciągnąć inwestor? Czy Mercado Libre to wciąż okazja? Patrząc na liczby, trendy i strategie, trudno nie uznać Mercado Libre za jedną z najciekawszych historii wzrostowych na rynkach wschodzących. To firma, która w ciągu kilkunastu lat z lokalnej platformy aukcyjnej stała się technologicznym gigantem z ambicją zmiany całego regionu. Ale jednocześnie to przykład spółki, która rośnie w trudnych warunkach, udowadniając, że emerging markets, czyli tak zwane rynki wschodzące, nie muszą oznaczać chaosu, lecz często oferują coś, czego brakuje Zachodowi – dynamikę i niewyczerpany potencjał. Dla inwestora długoterminowego Mercado Libre to raczej historia o cierpliwości niż o szybkim zysku. W takiej spółce nie chodzi o to, żeby trafić idealny moment wejścia, tylko o to, żeby uczestniczyć w trendzie, który dopiero się rozwija. Ameryka Łacińska nadal jest na etapie, na którym U S A było piętnaście czy dwadzieścia lat temu, jeśli chodzi o adopcję płatności cyfrowych czy e-commerce. To oznacza, że Mercado Libre może jeszcze przez wiele lat korzystać z efektu niskiej bazy i zdobywać kolejne rynki. W perspektywie dziesięciu czy dwudziestu lat kluczowe pytanie brzmi, czy spółka zdoła utrzymać pozycję lidera, jednocześnie poprawiając efektywność i ograniczając wpływ makroekonomicznych turbulencji. Jeśli tak, to potencjał wzrostu jest wciąż ogromny, a wręcz ko- kosmiczny. Z punktu widzenia psychologii inwestora Mercado Libre uczy też czegoś ważnego, że nie zawsze warto bać się regionów o większym ryzyku, bo czasem właśnie tam, gdzie większość ludzi widzi niestabilność, ukryty jest wzrost, którego nie da się znaleźć na rozwiniętych rynkach. To spółka dla tych, którzy potrafią patrzeć szerzej, nie tylko na liczby, ale i na kontekst, dynamikę społeczną, cyfrową transformację i rolę, jaką może odegrać technologia w zmianie całych społeczeństw. I tak dochodzimy do końca dzisiejszej analizy. Mercado Libre to fascynujący przykład tego, jak technologia potrafi zrewolucjonizować cały kontynent, nie tylko zmieniając sposób, w jaki ludzie kupują czy płacą, ale też w jaki sposób myślą o pieniądzach. To spółka, która przetrwała inflację, kryzysy, zmiany polityczne i mimo tego wszystkiego rosła, Ale to także przypomnienie, że inwestowanie w rynki wschodzące to nie jest spacer po Wall Street, tylko jazda po wyboistych drogach Ameryki Południowej, pełnych ryzyka, ale i szans, których nie znajdziemy nigdzie indziej. Czy Mercado Libre to dalej dobra inwestycja? Moim osobistym zdaniem tak. Ale to już każdy z Was musi ocenić sam. Jedno jest jednak pewne. To firma, którą warto obserwować. Bo jeśli Ameryka Łacińska naprawdę ma wejść w nową erę cyfrową, to Mercado Libre będzie jednym z tych, którzy ją poprowadzą. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i koniecznie napiszcie komentarz. Nakarmmy ten algorytm, żeby ten, ten film mogło zobaczyć jak najwięcej inwestorów. Oczywiście możecie napisać, czy waszym zdaniem Mercado Libre to nadal Amazon Ameryki Południowej, czy raczej spółka, która przeszła własną ewolucję. A już niedługo kolejne analizy i materiały, które pomogą Wam budować portfel mądrzej, spokojniej i bardziej świadomie. Na dzisiaj to jednak będzie tyle. Wielkie dzięki za to, że tu jesteście i że oglądaliście ten materiał. Do usłyszenia. Cześć.